Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś temat dość istotny, ponieważ związany z higieną osobistą. Co zrobić w przypadku, kiedy zabraknie Wam proszku, płynu, czy też tych kapsułek do prania lub płynu do mycia naczyń lub mydła w płynie, a z różnych powodów nie możecie tego zdobyć, pranie trzeba wstawić, pozmywać i tak dalej, a jest jakaś awaryjna sytuacja. Otóż świetnym rozwiązaniem jest szare mydło w kostce. Szare mydło w kostce jest ekologiczne, hipoalergiczne, czyli nie uczula, naturalne. Pachnie, jedni mówią, że niczym, inni mówią, że dzieciństwem. Jak dla mnie takim łojem, ale to jest akceptowalny zapach z gatunku neutralnych. Szare mydło polecam zawsze mieć w odwodzie, gdzieś schowane 2-3 kosteczki, bo to przydaje się w różnych wariantach. Raz, że do mycia, a dwa, że właśnie do tego, co zaraz zrobimy. Zrobimy z szarego mydła żel, który można wykorzystywać do prania, do zmywania, do mycia się i tak dalej. Co będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Zacznijmy od tarki. Nie musi to być taka stara, wysłużona tarka garażowa jak ta. Może to być normalna, kuchenna, której używacie na co dzień. Po starciu na niej mydła wystarczy, że ją umyjecie, będzie czyściutka, jak po normalnym myciu. Dalej słoik, ten jest o pojemności 0,7, może być też litrowy, na proporcje, które zaraz podam. Oraz woda. Najlepsza będzie gorąca, ciepła, ta jest w temperaturze pokojowej, też w zupełności się nada. No i od czego zaczynamy? Ta kostka ma 100 gramów. Na taki słoik, czy też litrowy, będziemy potrzebowali połowę tej kostki, czyli odmierzam sobie tak około 50 gramów mydła, które muszę teraz zetrzeć na tarce na grubych oczkach. Przesypujemy teraz tarte mydełko do słoika. Jak będziecie na tym etapie, a w pobliżu będą grasowały dzieciaki, to uważajcie, bo jak widać, całkiem to tarte mydło <laughs> przypomina ser. No dobra, wrzucamy wszystko i zalewam to wodą do pełna. Elegancko, mieszamy tym teraz, mieszamy, mieszamy i odstawiamy na kilka godzin, najlepiej noc całą, aby mydło rozpuściło się i cały płyn zaczął żelować. Hej, witajcie kolejnego dnia. Mydło powinno być już gotowe. Sprawdźmy zatem, jak ono wygląda.
Zapach jest neutralny, świeży, przyjemny, mydliny, także jest w porządku. I teraz jak korzystamy z tego żelu? W przypadku prania, w pralkach, 50 bądź setka bezpośrednio do bębna, dobijamy praniem, zamykamy, nastawiamy. Pranie jest ekologiczne, antyalergiczne, jest w porządku. Pranie niekonwencjonalne łamane na awaryjne, nakładamy żel na zabrudzoną odzież i dokładnie zapieramy. Plamy powinny puszczać w większości. Naczynia myjemy identycznie, jakby to był płyn do mycia naczyń. Taki żel możemy przelać do tych pojemników z dyspenserem, chyba tak to się nazywa, i sobie z tym tłoczkiem i sobie dozować odpowiednie dawki. Możemy do kąpieli go używać. Szczególnie polecany jest do kąpania dzieci, a najbardziej tych malutkich, gdzie mamy odrobinę ciepłej wody, która szybko stygnie, a chcemy dzieciątko umyć. Zanim kostka mydła w tej wodzie się rozpuści, zrobi mydliny, trochę to potrwa dłużej niż takowy żel, który w wodzie rozpuszcza się dużo szybciej. Dużo szybciej również rozpuszcza się w benzynie. Czyli cienka butelka ze szkła, najlepiej po wódce, po occie, 3/4 benzyny, 1/4 oleju, obojętne jakiego, 50 bądź setka mydlin, takiego żelu najlepiej działa. I mamy koktajl Mołotowa, możemy ruszać, niszczyć czołgi i inne wrogie opcje. Ale miejmy nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie. Także cóż, przyjaciele, polecam mieć w magazynie gdzieś tam w odwodzie zapasem zawsze ze 2-3 kostki szarego mydła, bo zastosowań ma ono naprawdę wiele. Pozdrawiam, do zobaczenia.